Siemanko Adimaniacy. <laughs> Witam serdecznie. Po długiej nieobecności, tak jak mówiłem, spotykamy się w lutym. A i dzisiaj chcemy jechać zobaczyć tą nową miejscóweczkę. Ja tu się ubieram, Seba przyjechał. Ale pogoda jest taka, że to chyba dzisiaj nic z tego nie wyjdzie. Także zbieramy się.
Bierzemy koteła?
Tak, tu mam takiego kotełka.
Pokaż się do kamery.
Przychodzi tu taki, zrobiłem mu...
Pokaż się, Garfield.
O, prawdziwy Garfield. Taki tutaj kotek osiedlowy przychodzi, zawsze rano mu tam coś podsypię.
Kurde, jaki on jest wielki.
Mam taki woreczek z jedzonkiem dla niego, taką mu tutaj legowisko zrobiłem.
Wygląda, jakby zjadł pół drzewa, dwa puchy.
Mój przyjaciel, jak ja do pracy, Stefan jest, <laughs> bo on jest po śniadanie. Także zbieramy się i ruszamy w teren. Hejka. Dawaj, Stefciu. Chodź tu. Chodź, bydlaku mój. Stefciu żarcia dostanie. O zwierzątka trzeba dbać. Także Stefciu sobie podjada. A my z Chylozaurem ruszamy w teren.
Hylozor też by podjadł.
No jesteśmy na polu, mamy tutaj to poletko do zrobienia. Tamten lasek. Kolega poprosił, oglądał challenge, także poprosił, żeby też mu wysprzątać teren. Chylozaur już chodzi. Zabieramy się za robotę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no ale niestety ja wam powiem, patrzcie, chyba gra nie warta świeczki. No ale zobaczymy, chociaż chwilkę. Narka. No i jest, tak powiem wam, z czwarty sygnał, ale co to tu jest? Aha, czyli <laughs> widziałem napisy, się zajarałem, a tu po prostu <laughs> jeans. <laughs> Kolejny dołeczek. <laughs> I kolejny guziczek. Jak dalej pójdzie, to ja tu po tych poszukiwaniach zakład krawiecki otworzę. O, chodzimy, kopiemy i patrzcie, dzisiaj jest dzień na zwierzaczki. Luna przyjechała ze swoim panem. Kumpel przyjechał zobaczyć, jak tam sprzątamy, to jego poletko. Także mówię, dzisiaj zwierzaczkowo. <laughs> Dobra, lecę dalej.
Jest i pierwsza biżuteria dzisiaj. <laughs> Pierwsza biżuteria. Wyciągnięta gumka do włosów. Patrzcie, w taką pogodę jednak wodoodporność Simplexa robi robotę. No, jest ok. Ale ja tu już mokry cały. <laughs> Nic nie wychodziło. Nic nie wychodziło aż do tej pory. <laughs> Patrzcie, co trafiłem, dziuplę samochodową. Kurwa, bumbumy rozbierali. Ciekawe od czego. Jak jest taki specjalista od samochodów, to proszę o identyfikację tego przodu bumbuma. 26 taki stały sygnał. Już to nagram, bo to naprawdę nie ma co kopać. Zaraz wam pokażę, co z tego wyszło. No i tyle z tego wyszło. Jak sprzątanie, to sprzątanie. Zdziwiło mnie, że taki słaby sygnał, no ale to jest jakaś tam pucha poćwiartowana. Ale tu jest słabiutko dzisiaj. No. No i jest długo wyczekiwana pierwsza. Po kupie śmieci coś pierwszego, taki sygnał 26. No. Czyli dalej kupiemy współcześniaczki. <laughs> A ja tu się cieszyłem, że coś ładnego. No ale jest 20 groszy. Jest dołeczek. I co tu nam wyszło? Klamerka jakaś. O, jakaś taka klamereczka. Ale tu naprawdę nic nie wychodzi fajnego. Tyle co wychodzi, to tu jakieś fajniejsze nagrywam, a reszta to jest taka same śmieci. Pole challenge. No i coś tam wyszło. Tak z góry patrzałem. Myślę sobie, o, orzełek. Chyba, to nie, chyba jakaś blacha. Chyba no z góry mi wyglądało na orzełka to. Ale niestety, jak to jeszcze raz mówię, nasze wyobrażenie o znalezionych rzeczach to jest złudne. No nie wiem co to jest. O, może jakiś kawałek klamerki jakiejś, nie wiem. Coś to jest. No to później wyczyszczę, zobaczę na podsumowaniu, jak zrobię oczywiście.
O, kolejny dołeczek. I patrzcie, swój trafił na swojego. <laughs> Czubek trafił na czubka. <laughs> O, jakiś jest taki ostrowaty. Ale musiałem się chwilę schować w lesie, bo to patrzcie, jak człowiek wygląda. Kapie ze mnie, deszcz się taki zrobił, że już masakra. Fajny lasek. Fajna okolica, ale niestety fantowo to nic nie wychodzi. Burczy, tak sobie teraz myślę o piekarz, piekarz, przyjacielu, co tam masz dobrego na śniadanie, bo chętnie bym do ciebie wbił na miejscówę. <laughs> Pozdrowionka. Oj, wam lipa dzisiaj. Lipa, ale desperacja, powiecie. Nie, tam. Miałem ochotę. 5 dni w pracy, szósty dzień. Pochodzimy. Jest relaks. Hejka. O, wszedłem trochę do lasu, bo to mówię przed tym deszczem, chociaż się schowamy. Coś takiego, tu taki sygnał 40. Jakaś sprzączka od czegoś wyszła. Takie tam. Małe nic. <laughs> Patrzcie. Jak pięknie. A łyżeczka na to niemożliwe. Tak pięknie. <laughs> Słuchajcie, to jest tyle czasu, dopiero druga moneta. Ojej. O. <laughs> Druga, ale za to jaka? A, jest coś, jest. 50. Rajs. I patrzcie, w jakim stanie. Piękna. Nie no, powiem wam, po tylu takim czasie łażenia, druga moneta, chociaż jest coś fajnego. Jest kolejny dołek. BSS z połem. A ja dzisiaj z połem i się nie wyspołem, kurde. Tyle. No i kończymy na dzisiaj. Powiem wam, dzisiaj zrobiliśmy naprawdę pole challenge. Pole challenge. Wypad taki, że Pozbierane śmieci z trafionych rzeczy to widzieliście sami. Teraz już trzeba jechać, jak to mówią, na śniadanie z obiadem za jednym przysiadem. A na obiad wiadomo co, skoro wczoraj był rosół, to dzisiaj jest. Pokażę wam jeszcze ten cały śmietnik i to wszystko. Zrywam się. Do zobaczenia następnym razem. Chodź. No chodź. Patrzcie, kolejny przyjaciel dzisiaj. <laughs> Trzecie zwierzątko na moim dzisiejszym filmie. Przyszedł zobaczyć, co tam uzbieraliśmy. Takie głupoty, takie bzdury. I te 2 minuty, dwie monety. Narka.